W Kopenhadze w kultowym The Juno Bakery i próbuję wszystkich ich wypieków. To miejsce to esencja minimalizmu, piekarnia znana na całym świecie ze swoich legendarnych bułeczek z kardamonem. Te małe dzieła sztuki znikają z półek w dosłownie kilka chwil. Jestem tu już trzeci raz i jeszcze nigdy się nie zawiodłem. W The Juno wszystko pieczone jest na świeżo, kilka razy dziennie, żeby każdy kęs smakował jak najlepszy moment dnia. Ale ostrzegam, to nie będzie dietetyczna przekąska.
Jest bardzo dobre, w ogóle nie czuć słodkości.
Ja w ogóle nie rozumiem temu, jak większość osób ocenia na przykład tort, to mówi: dobry, taki nie za słodki. Znacie to? Ja spróbuję chyba takiego klasyczka też, czyli croissant. Pusty, zwykły maślany croissancik.
Bardzo mocno chrupiąca, przypieczona skórka, mięciutki maślany środek, croissant.
Mleczko. Kardamonka to jest przepyszna. I ona jest taka o dość niskiej zawartości tłuszczu, więc ze względu na to, że zaraz idziemy biegać, idealny posiłek przed treningiem. Pyszne jak zawsze. Bardzo dużo przypraw. Kardamon. <laughs> Strasznie aromatyczna. Jeżeli będziecie tutaj kiedykolwiek, to spróbujcie koniecznie. Waniliowa bułeczka.
To jest połączenie ciasta bardzo gęstego, w ogóle nie suchego, z którego zrobiona jest kardamonka i super fajnego budyniu.
Waniliowego. Jedyny, niepowtarzalny, najlepszy, <laughs> jaki w życiu jadłem smak słodkiej bułki. Po prostu rozpływa się w ustach. No jest przepyszna. A jeszcze będzie biegało dzisiaj.